Cześć moi drodzy, witajcie bardzo serdecznie. Fortnite, ale odcinek kończy się jak zginę, więc zostawcie lajka i oczywiście dajcie mi znać, jaką grę byśmy mogli znowu zagrać. Dawno nie grałem w tę grę. Jezu, trochę mi się ścina ten Fortnite, nie powiem. Mam słaby komputer, słuchajcie. Złóżmy tą lotnię i lecimy gdzieś tutaj. No nie chciałbym, żeby ten odcinek... Boże, a gdzie są członkowie mojej ekipy? Tam? No dobra, to ja lecę tam do nich, słuchajcie. No ja jestem nubkiem w tę grę, więc wybaczcie. Jezu, ja nie wiem, czy ja to przeżyję, słuchajcie. Lecę tam do nich, czekajcie, moi drodzy, tu jest mapa. Ja muszę tutaj być, tak? <laughs> Ja tam dolecę w ogóle? Ja tam dolecę na tej lotni? No nie! Panowie, no poczekajcie na mnie. Jezu, to jest takie nubowskie. <laughs> Oczywiście użyjcie kodu BROTTV, Fortnite i Epic Games, jeżeli kupujecie tam gry lub po prostu itemy do Fortnite. Mam swój kanał Brot Fortnite na YouTubie, tam daję newsy w postaci shortów, więc... Jezu, ktoś ma 183 poziom. Ej, to nieźle. Ale zaraz do nich dolecę, więc chociaż tyle dobrze. <laughs> Zaraz tam do nich dolecę, więc nie jest źle. Słuchajcie. Dobra. Dobra, moi drodzy, dawać mi tutaj jakieś rzeczy. Nie wiem, co ja tu mam za w ogóle skiny. Nawet nie mam... Nie mówcie, że ktoś tu zleci zaraz do mnie. Jezu. Jezu, Jezu. Dawać, dobra. Dawaj, ląduj, panie, bo ja chcę te karabiny, te inne rzeczy tutaj. O, z drugiej strony. Dobra, weźmy sobie te rzeczy. Mamy jakiś karabin pierwszy, więc nie jest źle. O nie, to są jakieś wojsk... Kurka, co jest? Co oni tam robią? Ała! Pomoc! Ktoś do mnie strzela, nie! Ja nie chcę tak szybko zginąć, słuchajcie. Idę tam do moich ziomków. Dobra, idę tam do nich. Gdzie oni są? Tu jest jeden. Wiecie, no ja nie chcę zginąć tak szybko. Jezus Maryja, dawno nie grałem, słuchajcie. Oni się już tam strzelają? Z tego co widzę. Ci się już tam strzelają. No, alo, no puśćcie mnie tam! Nie mogę tam... Jezus Maria. Słuchajcie, ani rzeczy na budowę nie mam, ani nic. Gdzieś tam na górze się strzelają. Ja nie umiem budować w tej grze. Nie wiem, czy przetrwam to, więc wybaczcie mi, słuchajcie. To jest pełno skrzynek.
Dobra. Czekajcie, bo nie wiem jak to... Tak sobie to ustawmy, nie? To jest kolejna jakby broń, którą mam. Gdzie oni są w ogóle ci moi ziomkowie? Pomocy! Ja nie wiem gdzie kto jest, słuchajcie. Tak w ogóle. Oni są chyba tam na dole, tak mi się wydaje. No gdzie oni są? Słuchajcie, ja nie ogarniam tego. Ja nie wiem, gdzie oni poszli. To są od nas ludzie, tak? Wow, tu możemy tak strzelać. Ej, to jest spoko opcja. Ej, idę tam do nich. Dobra, jestem, słuchajcie, nie jest tak źle. Tylko nie umiem budować, słuchajcie, na C się budowało, nie? O kurka, jak się z tego źle strzela. Jezu, jak się z tego źle strzela, ludziska. Co oni tutaj nas boty wybiją? To jest najgorsze, słuchajcie. Że nas boty ubiją. Biję się z botami.
Kuźwa, tu strefa jest. Pomocy! Ludzie! Czemu my tu siedzimy, jak tu strefa jest? Ej, czemu ja gram z takimi ludźmi? Powiedzcie mi. Nie, jak stąd wyjść teraz? Ja tu zginę. <laughs> Nie wierzę. Ludzie, przecież my tu zginiemy. Dobra, ja stąd spadam. Po co oni tu siedzą? Ja stąd spadam. Ziomek, ty poczekaj na mnie! Ej, no wziął mi... No... Jaki zamiast na mnie zaczekać? Ej, o co tu... Czemu my siedzieliśmy w tym? No to GG, ja chyba nie przeżyję, słuchajcie. Gościu zamiast na mnie zaczekać, to sobie wziął samochód i pojechał. Jest kumpel, no. No to GG, słuchajcie. Ja w Fortnite'a nie umiem grać. Musicie wymyślić jakąś inną grę, bo to jest porażka. Ja zginę nie od człowieka, tylko od jakiegoś od strefy. Najgorsze jest to, że nie rozumiem, po co oni byli tam w tym budynku. A, piniata jeszcze tu jest. Ale no raczej GG będzie, słuchajcie. Jezu, gdzie ja jestem, a gdzie oni? No ten jeszcze zginął. Może dojadę, słuchajcie. O, na pewno, ja cię nie uleczę, gościu. Ty mnie nie wziąłeś autem, a chcesz ten, żebym ja cię uratował. Nie ma szans. Człowieku, wezmę twoje auto i uciekam, nara. Przecież nie wiem, czy ja to przeżyję, <laughs> słuchajcie. Dobra, czas się wyleczyć. Walka z czasem. <laughs> Nie wierzę. O mój Boże, to jest tak słabe, co ja robię. Dobra, dawać, dawać. Może mi się uda przetrwać w ogóle. No i będzie ciężko, słuchajcie. Chyba że jak wezmę ten samochód. Ile ludzi w ogóle jest? Gdzie jest tu? A, 33 zostało. Ej, patrzcie, jest strefa. Ktoś powalił sam siebie, no to ciekawe.
Dobra. Słuchajcie, jakoś przeżyłem. Nie, bo to nas nie chroni przed tym. Jesus Christ. Czemu tu wilki gonią? No nie mówcie, że nas wilki jeszcze zjedzą mnie. I tam nie było samochodu? U tego gościa? Wilki, no spadać ode mnie. <laughs> Mogę do niego wejść? Jesus Christ, dawaj, dawaj. Jezu, naprawdę tak powoli jedziesz po tych górach? Jedźże! Nie! <laughs> Nie!